Panowie generałowie, panie i panowie oficerowie, żołnierze, szanowni państwo. Chcę przede wszystkim podziękować oficerom dzisiaj awansowanym, oficerom, którym wyznaczyłem nowe obowiązki, za dotychczasową pracę na ich stanowiskach. Bo to właśnie ta praca stała się podstawą decyzji wyznaczającej im nowe, odpowiedzialne zadania. Gratuluję także awansów. Chcę od razu powiedzieć, że będę dążył do tego, by jak najszybciej, w jak najpełniejszym wymiarze i jak najszerzej polska armia się zmieniała. By młodzi oficerowie awansowali i obejmowali nowe stanowiska. Zmienia się sytuacja polityczna i geopolityczna w Europie, zmienia się NATO, zmienia się polska armia. Potrzebuje ludzi młodych, zdolnych, znakomicie wykształconych, ale równocześnie bardzo potrzebuje doświadczenia tych wszystkich, którzy uczestniczyli i przekształcali w ubiegłych latach Wojsko Polskie. Synchronizacja obu tych działań, obu tych nurtów jest między innymi waszym, panowie oficerowie, zadaniem. Tak jak jest tym zadaniem synchronizacja dotychczasowego funkcjonowania wojsk operacyjnych z wojskami obrony terytorialnej. To wielkie wyzwanie, które być może przed wami stanie jako przed pierwszymi oficerami w dotychczasowym funkcjonowaniu Armii Polskiej. Cieszę się, że panowie stajecie wobec tak wielkiego zadania. Cieszę się dlatego, że Polacy bardzo na was liczą, że jak mało kiedy Polacy są dzisiaj wpatrzeni w polską armię. Dzisiaj z zewnątrz, ze wschodu dochodzą bardzo niepokojące głosy. Dzisiaj dowiadujemy się, że jest takie państwo, które uważa, że powstrzymywanie jego agresji jest niedopuszczalne, że jego prawem życiowym, na które wszyscy muszą się zgodzić, jest nieustanne rozszerzanie jego wpływów.
Polska nigdy nie zaakceptuje takiego stawiania sprawy. Dla nas nasze bezpieczeństwo i nasza niepodległość jest najważniejsza. Modernizująca się armia polska. Armia polska, która ma coraz lepsze wyposażenie techniczne. Armia polska, która ma coraz lepszych oficerów. Armia polska, która ma coraz lepsze jednostki operacyjne oraz modernizuje swoją strukturę. Stoi na straży niepodległości. I nigdy nie pozwolimy, żeby ktokolwiek groził naszemu bezpieczeństwu. Wy jesteście tego gwarantem. Dlatego dzisiaj zostały wam wręczone awanse, dlatego dzisiaj zostaliście postawieni na nowych stanowiskach, tak aby ten wielki mechanizm, jakim jest armia, jak najskuteczniej działał. Polska liczy na was, panowie. Dziękuję.